Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Hearthstone Deck. Tak to może nazwę, nie wiem, albo Deck Hearthstone, albo najlepsze decki w Hearthstone'ie, albo coś takiego. W każdym razie jest dodatek WOG, czyli ten Przedwieczni Bogowie. I stworzyłem sobie deck na Malygosie, bo ostatnio grałem deckiem na Malygosie przed dodatkiem, chciałem taki mieć, ale niestety mi się nie udało. Teraz po dodatku udało mi się go stworzyć i chciałem wam go zaprezentować. Który to jest Malygos Rogue, właśnie. Zastanawiam się też, czy mówić jakieś zastępstwa za różne karty. Jeżeli byście chcieli takie coś, to po prostu dajcie znać, bo to jest pierwszy odcinek z czegoś takiego. Jeżeli będzie dużo łapek w górę, jeżeli będą spoko komentarze, to spoko, mogę nagrać kolejny odcinek. Jeżeli wam się nie spodoba, no to przestanę nagrywać Hearthstone'a, tak? Chcę po prostu tak stopniowo robić, jeżeli wam się coś podoba, to nagrywać to, jeżeli wam się nie podoba, to nie nagrywać. Jeżeli wam się podobało, a przestało podobać, to też skończyć nagrywać, tak? Żeby każdy był zadowolony. A więc tak, mamy cios w plecy, ponieważ jest bardzo fajnym removalem, kurwa co ja robię, ponieważ jest bardzo fajnym removalem, tutaj mam na początkowe tury, a nawet fajnie się kombi z agentem WW, jeżeli rzucicie tego w trzeciej turze i tego, to macie 4 obrażeń za darmo. Oczywiście nie w bohatera, tylko w przeciwnika. W bohatera możecie zadać tym. Przygotowanie, też bardzo fajna karta, polecam sobie to skraftować, jeżeli ktoś nie ma. Bez tego raczej się nie da grać, to jest must have. Jest to bardzo potrzebne na combo z Malygosem. Po prostu bierzemy Malygosa i mamy tak, które to jest wypatroszenie i z wypatroszenia właśnie korzystamy z przygotowań, a Sinister Strike'i po jeden, czyli gdzie one były tutaj, podstępne uderzenia, Sinister Strike, używacie jak macie 10 many, rzucacie Malygosa za 8, jeszcze po skróceniu, tam może przy okazji gdzieś dobraliście Imperatora, też bardzo fajna karta. I wtedy naprawdę combo leci z górki, możecie wpakować tam około tak 30 parę damage'a. Ogólnie combo jest takie, że robicie podstępne uderzenie, podstępne uderzenie, dajecie wypatroszenie, bo to jeżeli macie to obniżone na 0, to dajecie to i to, potem dajecie, jeżeli macie obniżone wypatroszenie, to dajecie za 1 i za 1 w 10 turze, jeżeli nie macie, to dajecie wypatroszenie, przygotowanie, wypatroszenie i gościu leży. Możecie jeszcze w międzyczasie dorzucić gdzieś kosiora za 6, jeżeli macie lazurowego smokowca, możecie zrzucić to za 7, bardzo fajna opcja. No i co? Tutaj mamy tak, Edwina Van Cleefa, on, powiem wam, jakoś super nie sprawdza się w tym deku. Można grać lepsze karty. Potem postaram się powiedzieć co. Chociaż powiedzmy parę gier mi udało się nim wygrać, więc może nawet... No nie, naprawdę nie wiem, co o tej karcie sądzić. Trudno ją rzucić w początkowych turach, żeby była gdzieś naprawdę ten. Rzucam najczęściej ją 6-6. I taką kartą myślę, że bardziej można by nawet Ragnarosa tu gdzieś pieprznąć w późniejszą turę do tego Malygosa, żeby przeżyć tą jedną turę z tym Ragnarosem, żeby ktoś się zajął Ragnarosem na przykład i potem rzucić sobie Malygosa, tak? Więc tak, lecimy po kolei, kolejne. Podstępne uderzenie, tak jak mówiłem, bardzo fajna karta, każdy ją ma. Zabójcza trucizna, też bardzo fajna opcja. Może mniej teraz po tym, jak skończył się powiedzmy na ten, na jak to się nazywało? Nawałnica ostrzy, jak ta karta się została znerfiona, że już nie atakuje bohaterów, to wyleciała z tego deku. Zabójcza trucizna już nie pełni takiej roli, aczkolwiek jednak jest dobra i myślę, że każdy powinien ją też grać. Kosior, bardzo fajna karta. Za 2 many dobierz kartę i zadaje 1 obrażeń, bardzo fajna opcja. Ogłuszenie też bardzo fajne, na przykład teraz jest ten beztwarzowy płomieniec, czy jak on się tam nazywa, do szamana. Jeżeli on rzuca go w czwartej turze i ma przeciążenie tam, ile tam było, 3 przeciążenie? Chyba tak. To wtedy rzucacie sobie właśnie ogłuszenie na niego i macie spokój na następną turę. I bardzo fajnie, i wtedy gościu 7 na 7 po prostu musiałby go znowu rzucić i znowu dostaje przeciążenie, więc bardzo fajna opcja. Wypatroszenie oczywiście karta must have w dekach Rogue'a, uderzenie cieni. Myślałem, że ta karta się nie będzie sprawdzać w ogóle w tej mecie, ale jednak okazało się, że tak, ponieważ bardzo fajnie działa na przykład na macie Imperatora Thaurisana. Ktoś go rzuca, ma 5 życia. Wy rzucacie kartę za 3 i zabijacie tą kartę. Bardzo fajne. Jeżeli macie jeszcze licytatora na stole, dobieracie kartę, też bardzo fajna opcja. Wachlarz ostrzy zadaje jeden obrażeń wszystkim wrogim stronnikom, dobierz kartę. Jeżeli macie Malygosa, dajecie sobie przygotowanie i wachlarz ostrzy. Macie clear stołu za 6, więcej niż Flame Strike, więc myślę, że fajna opcja. Agent WW też bardzo potrzebna karta do tego deku. Edwin Van Cleef, tak jak mówiłem, no powiedzmy parę gier mi wygrał, tak z 10-20 gier mi wygrał na 40, na 50-40 gier. Widzący z kręgu ziemi, fajna opcja do uzdrawiania, ponieważ Medibot teraz wypadł z gry. Można sobie fajnie się nim pouleczać. Grabieżca grobowców, też bardzo fajna karta, daje coina, którego możemy kombić sobie z licytatorem, dobrać karty. Lazurowy Smokowiec, też powiedzmy spoko karta, która myślę, że gra praktycznie w każdym deku takim, gdzie potrzebny jest jakiś draw czy coś. I do tego deku też się bardzo fajnie sprawdza, bo obrażenia zaklęć plus dobierz kartę za 5 many, 4-4. Też myślę, że złe statystyki to nie są. Imperator Thaurissan, bardzo fajna karta, na koniec twojej tury zmniejsz koszt karty w twojej ręce o 1. Wszystkie karty zmniejszamy wtedy koszt o 1. Myślę, że jak macie Malygosa i tam dwie karty do komba, to wygrywacie grę praktycznie. Więc rzucajcie go wtedy, kiedy macie pewność, że będziecie mieli obniżone karty, te, które potrzebujecie do tego komba z Malygosem. I druga opcja to nie bójcie się po prostu zużywać tych speli podczas grania, bo nie ma czegoś takiego, że my kurwa musimy trzymać te wszystkie spele do Malygosa, bo ten, nie, wy musicie najpierw do tego dożyć i dopiero potem możecie rzucać te wszystkie spele. Licytator z Gadgetonu, zajebista karta, która tak naprawdę musi być w tym deku, bo ona polega na tym, że dobieracie. Możecie grać za niego sprint, aczkolwiek ja wolę licytatora z Gadgetonu, ponieważ czasami zdarza się, że nawet 6-7 kart z deku dobierałem w jednej turze, więc bardzo fajna opcja. I Malygos to oczywiście, no Malygos Rogue, no to bez Malygosa się nie da obejść, bo kombo wtedy nie działa, tak? No i tak, więc nie wiem.
Jeżeli nie macie Malygosa, to tym deckiem nie gracie. Jeżeli nie macie licytatora z gadżetonu, spróbujcie wrzucić sprinta. Za Imperatora Thaurisana, no kurwa, nie wiem, Sylwany możecie spróbować, ale też bardzo potrzebna karta raczej w tym deku i ja bym jej nie wymieniał. Lazurowe Smokowce ma raczej każdy, Grabieżca Grobowców. Kurde, karta bardzo fajna. Tak szczerze nie wiem, co za nią by dać. Coś za 4 many. Coś może tutaj stąd. Możecie sobie spróbować dać, nie wiem, no choćby tego pająka, tak? Zawsze daje jakąś bestię czy coś. I z jakąś opcją. Widzący z kręgu ziemi, każdy go ma. Edwin Van Cleef, tak jak mówiłem, Ragnarosa możecie wpieprzyć zamiast niego. Raczej on nie wychodzi w trzeciej turze, więc raczej jest jakimś większym dropem, ponieważ musimy narzucać tych speli, żeby go skombinować. Agent WW ma raczej każdy. Wachlarz ostrzy to też ma każdy. Uderzenie cieni to jest zwykła, więc nie będę mówił. Wypatroszenie każdy ma, ogłuszenie ma każdy, kosior ma każdy, zabójcze trucizna ma każdy, to i ma każdy. Za przygotowanie nic nie można wsadzić. I to by tak pokrótce przedstawiał się ten deck. I co? Możemy zaczynać jakąś gierkę, tak? Dajmy pojedynek. Zagramy sobie jedną gierkę, jeżeli wam się spodoba, to myślę, że wrzucę jeszcze jeden odcinek z dwóch, trzech gier następnym razem. I myślę, że tak będziemy robić do ranking i lecimy. Mam teraz 19 rangę, ponieważ był reset rank. No bo jest nowy sezon, więc no co? Trzeba grać, żeby rangi zdobywać. O kurwa, przepraszam. Mam w ogóle nadzieję, że to się nagrywa. Bo jak się... O nie, no nagrywa się, dobra. Halo, Hearthstone. Dobra. Nagrywa się, bo jakby się nie nagrywało, bym był lekko zły. Nagrywam w ogóle pierwszy raz OBS-em. Jestem ciekawy, jak to będzie. I co? Gramy na Guldiana. No dobra, powiedzmy, że rozumiem. Malygos raczej na początek nie polecam. Wypatroszenie, myślę, można zostawić. Uderzenie cieni można by zostawić na jego... Ale nie, ja wolę jednak mieć coś lepszego. W sumie za 4 mogę też usunąć. O kurwa, dwa podstępne uderzenia. No nie, to nie jest ręka, którą chcecie mieć na start Malygos Rogue'u. Zabójcza trucizna, już lepiej. Nigdy, i tak, i jeżeli byście użyli tego na początek, to jakby co to jest misklik. Tego nigdy się na początek nie używa. To jest tylko do komba z Malygosem. Krzewicielka zła. No dobra. Dobra, drugi Eviscerate. Powiedzmy, że na razie nie jest źle. Zobaczmy, co ona tutaj rzuci. Okej. Tutaj, tak jak liczyłem, żeby na start dostać może jakiegoś agenta WW razem z tym, z backstabem, to fajnie by się potem kombiło na właśnie jakąś tam postać, tą 3-4 na przykład, co tam co turę daje gościowi ten, po prostu, co daje mu co turę, kurwa, co to było, jak to się nazywało? Myślę, że można ich zabić.
No, można ich zabić. Nie będziemy tu trzymać na stole, prawdopodobnie to może być... To jest Ketun Renolock prawdopodobnie, albo coś w tym stylu. Tak obstawiam, bo raczej Ketun Warlocki często nie grają, raczej te Reno Ketun Locki grają częściej. Trzeba się Rena spodziewać. Reno nie jest problemem, o ile mamy combo na ręce. Już jedna karta z comba poszła, ale prawdopodobnie mamy za nią kosiora, więc nie jest źle. O, licytator to szedł, bardzo fajna opcja. Myślę, że można... Kurde, trochę boli, że marnuję tyle ataku na jedną postać. Ale kurde, taka karta, jaką by chcieliby dostać w czwartej czy piątej turze, to jest albo Lazurowy Smokowiec, albo ten gość, co daje nam monetkę. Jak on się kurwa nazywał? Nie pamiętam. O Boże, serio. I trzeba to zabić. O, i to jest właśnie ta fajna karta. Robicie sobie teraz tak, robicie sobie tak, robicie sobie tak. Mamy niby 20 życia, ale to nie jest problem. Liczę na to, że dobiorę za chwilę jakieś karty, które pozwolą mi z tego gadżetona coś dobrać. Nie rzucacie go od razu w szóstej turze, żeby on sobie stał na stole, bo raczej go przeciwnik na 100% zabije. Musicie być pewni po prostu, że macie opcję dobrać karty, tak? Ja pierdolę. Drugi taki. To jest chyba... No dobra, to się chyba pomyliłem. To raczej jest już nie Reno, tylko z... O właśnie, ta karta jest potrzebna. To raczej nie jest Reno. Wiecie co? Ja bym go zabił. On ma te takie fajne stworki, które się pojawiają na stole po jeden. I nie chciałbym, żeby on się zrobił nagle tam, nie wiem, 8 czy 7 coś. Bo to by było niefajne. Więc wolałem go zabić i mieć spokój. Więc tak, teraz czekamy, aż dobierzemy sobie jakieś może karty. Będziemy mieli monetkę do niego, żeby go skombić. Będziemy mogli użyć... Jakbyśmy prepa dostali, moglibyśmy użyć tego. Fajnie by to też zadziałało. Ale zobaczymy. Kurwa, nie fajnie jest, bo... I nie rzucamy teraz go, chyba że go rzucamy. Dwa Sinister Strike'i będą tańsze, będę miał tańszego licytatora. Dobra, zaatakuję. Zaatakuję, zrobimy tak, zrobimy tak, nie damy go zabić. I myślę, że jak obniżymy sobie koszt tych dwóch kart, to też się przyda. Mamy coina, więc w razie czego. Przygotowania jeszcze są w deku, więc można by użyć na Malygosa. Tylko nie wiadomo właśnie, kurwa, gdzie jest Malygos i to jest problem. To jest nasz problem. Bo tak ten deck polega na tym. Dobierzecie Malygosa, wygracie. Nie dobierzecie, przegracie. Prawdopodobnie, chyba że zabijecie gościa stworami, ale to też... Kurwa, splugawienie? Serio? Man? Okej. Okej. O, mamy backstaba, pięknie. Mamy backstaba. Co my chcemy z tym backstabem zrobić? Rzućmy tego.
Rzućmy tego, dobra, zaatakujmy. O kurwa, to byłby misklik. Dobra, zróbmy tak. Jest ogłuszenie. Rzućmy może coina. Chyba że dobierzemy jeszcze. No, zróbmy najpierw tak. Zobaczymy, co dobierzemy. Na razie jest takie coś. I znowu ten. Dobra, rzućmy tego coina. I dobraliśmy tego gościa. Dobra, nie jest źle. Obniżymy sobie koszty tylu kart. Nie jest źle, nie jest źle. Niestety Imperator umarł, tak jak mówiłem. Chociaż dwa obniżenia kosztów to i tak jest nieźle. Jakby był Malygos na ręce, bym się bardziej cieszył, ale niestety go nie było. No na razie będzie trzeba drawować karty. W 15 kartach gdzieś jest Malygos. Trzeba go znaleźć. Właśnie o tym mówiłem, że tego nie lubię, ale na szczęście mamy taki bajer. W postaci tego. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Dobra, dobraliśmy tego. Dobraliśmy kosiora, pięknie. Rzućmy tego, rzućmy krąg uzdrowień. I atakujemy nie, bo mamy trutkę na ręce, więc nie ma po co atakować. I czekamy dalej na Malygosa. Malygos jest gdzieś w tych 11 kartach. I tak 4 karty dobraliśmy, kurwa, nieźle. 11 kart. Gdzieś jest Malygos, trzeba go dobrać. I mamy ile już, jak policzylibyśmy z Malygosem? Mamy w sumie 9, 9 to jest 18. Byśmy go zabili bez problemu. Niestety Malygosa nie ma. To jest mały problem. Zaatakujmy tak. O, jest Malygos, jest Malygos, jest bardzo dobra, dobra opcja. Malygos jest. Rzućmy tego, rzućmy tego. <laughs> Widzicie, tak się drawuje karty. Rzućmy tego, rzućmy tego, rzućmy tego. Okej, i w tym momencie go zabijamy. W następnej turze. I tak działa deck na Malygosie, moi kochani. Chyba że on nas zabije w tej turze, ale wątpię, czy ma możliwość jakąkolwiek. Musiałby się wyleczyć, musiałby mieć tego Reno. W co wątpię, bo miał dwie karty. Takie same w deku, a raczej się tego na Reno nie stosuje. Więc no co, GG, tak? Demon Wrath. Okej, może być. Może być, może być, kolego, pewnie zgadzam się na wszystko, co ty mi tutaj robisz. Zapłacisz mi za to. <laughs> Dobra, a więc teraz rzucamy sobie Malygosa na spokojnie. Chłop. I hop. I dziękuję. W taki sposób wygrywa się deckiem na Malygosie. Teraz wystarczyły tylko te dwie karty Sinister Strike'i. Aczkolwiek gdyby Imperator nam nie obniżył kosztu, to mielibyśmy mały problem, bo byśmy nie mogli rzucić drugiego Sinister Strike'a. Ale na szczęście go mieliśmy i się udało. Więc jeżeli wam się podobał deck i chcecie zobaczyć kolejny odcinek, dajcie powiedzmy 10 łapek w górę i będzie kolejny odcinek.
Tak, będę łapkował. Dajcie 10 łapek w górę, będzie kolejny odcinek i piszcie komentarze, że chcecie serię po prostu z tego, to więcej deków będzie się pojawiać. Może nawet będzie codziennie będzie po jednym odcinku z deku. Coś postaram się wykombinować. Trochę tych deków tu mam. Jakbym dobrze poszukał po internetach, to z 40 deków, które na swoich kartach mógłbym zrobić, bym znalazł. Więc co, dzięki za to, że byliście ze mną w tym odcinku i do zobaczenia. Bye!